Z góry przeprosić za dźwięk, bardzo przepraszam, miłego oglądania. Siemano, witam was w następnym odcinku w Bedwars. Dzisiaj natomiast będziemy sobie grać w Minecraft Bedwars. W sumie to chyba jak zawsze. Tylko będziemy mieć jeden challenge. Musimy wygrać grę. Jak wygram grę, odcinek się kończy. Co za gej mały, ty geju, ty geju, ty geju. A nie, nie on, to nie on spadł. Fajnie, że zbierał ten geju mały. No to fajnie. Pożegnaj się z bedem, proszę. Pożegnaj się ze swoim życiem, proszę. Pierwszy film mi się nie nagrał, bo tak sobie stwierdził, że się nie nagra film. Kurde. Tak szczerze, to było blisko, <laughs> żebym zginął sobie. Dobra, kupimy sobie zbroję. Kupimy sobie dużo fireballi, jabłuszka. I kupimy sobie... Wiem, że pułapka mnie... A, czyli ktoś jest w mojej bazie. Właśnie po to kupiłem, żeby wiedzieć, czy ktoś jest w mojej bazie. <gasps> Witajcie w mojej pierwszej arenie. Dzisiaj sobie zagramy w Minecraft Bedwars. No co? Przysięgam, ja Sara mi się nie będzie chciało te bedy nagrywać. Co za game? Co, myślałeś, że spadłem? Wyszedł! Ha! Ale dziad! Wkurzył się i wyszedł. Widzicie, to była widzowie taktyka na psychę. Dziękuję. Ups. <laughs> Upsik Daisies. Kupimy sobie żelazną zbrojkę, narzędzia, bo w poprzedniej rundzie nie kupiliśmy. Złote jabłuszko. I niepotrzebnie 3 miecze, bo mi z klikiem kliknąłem. Dobra, ja mam wyro, ale to tam jest niepotrzebne, bo kto ma wyro? Czerwony. Jestem przeciwko czerwonemu, widzowie. Znów mam szansę jakąś wygrać, ale ta szansa chyba szybko się skończy. Fajnie jakby typek zaraz spadł sobie do Voida, a ja mu właśnie biję łóżeczko. Dobra, widzieliśmy tam typa. No spokojnie.
Jest! Nara!